Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie we wtorek i dziś bardzo ciekawy temat, zresztą jak widzicie sami po tytule. Bardzo ciekawy, znowu komentuję wrzucone do internetu niedawno, bo 11 maja z tego co widzę, filmik na temat domu dziecka i znęcania się prawdopodobnego wychowawcy nad wychowankiem. Więc zapraszam serdecznie. Jeśli dziwi Ci moja fryzura, to są to warkoczyki zrobione na mokre włosy. <laughs> Zaraz po umyciu robię sobie warkoczyki i mega mi się podoba. A kojarzy mi się w ogóle z Magdą Gessler i daj znać, czy tobie też się również kojarzy. I bo czuję się bez kitu jak Magda Gessler, tylko że z czerwonymi włosami. Więc może zaczniemy od początku. Może nakreślę sytuację. Wychowankowie wysłali nagranie, jak wychowawca trzyma wychowanka, no i ktoś to uznał za niestosowne. Ja się do tego oczywiście dalej odniosę, ale co warte jest uwagi, to myślę, że to jest placówka, w której ja byłam. Tak, dokładnie. Ten film pochodzi z placówki, w której ja sama byłam. Żyłam tam przez 8 lat? 8 lat. Także coś mogę powiedzieć na ten temat trochę więcej niż zawsze. I odnieść się i stwierdzić, czy znam w ogóle tego wychowawcę, czy nie. Także zaczynamy i oglądamy od samego początku.
Który udostępnili byli wychowankowie Lubelskiego Domu Dziecka. Relacja byłego wychowanka jest szokująca, podobnie jak film.
Wtedy on się rzucił i właściwie próbując wykręcić mi ręce, tam przyduszał i chciał ten telefon wyrwać siłą.
Wychowawca miał nie tylko wykręcać rękę podopiecznemu, ale też go podduszać, słuchać też chłopców, którzy widzą tę scenę. Nagranie dostaliśmy od wychowanków Domu Dziecka imienia Ewy Szelburg-Zarembiny w Lublinie.
Przez wiele lat.
No i co tu mogę powiedzieć? Jest jakaś sytuacja, która się wydarzyła i jak najbardziej to jest nagranie. Możecie sami zobaczyć i ocenić, jak to wyglądało. Myślę, że warto, żebyśmy obejrzeli cały materiał i wtedy dopiero odpowiem na co myślę w ogóle na temat tego filmu, bo on jest dosyć krótki. Ten akurat film trwa 2 minuty, czyli naprawdę króciutko. To w porównaniu do tamtego, tamten trwał 7, więc musieliśmy na bieżąco stopować. W tym myślę, że całość obejrzymy i wtedy sobie opowiemy troszeczkę więcej. Także już wiecie, że to jest moja placówka, jak się nazywa. Pierwszy raz publikuję to w internetach.
Ja, jak i pozostali wychowankowie, no po prostu żyliśmy w strachu.
Chłopak, który był podduszany, twierdzi, że wychowawca kazał mu posprzątać w łazience. Ten miał odpowiedzieć, że zrobi to, gdy wszyscy się umyją.
I zajął się telefonem.
Wpadł w jakąś furię, chwycił ten telefon i chciał mi go zabrać.
Twierdzi, że obdukcja, którą zrobił, wykazała obrażenia.
Liczne stłuczenia, siniaki, zadrapania.
Do zdarzenia doszło 6 lat temu, ale wychowankowie opublikowali film teraz, gdy opuścili dom dziecka. Wcześniej się bali.
Trzeba przestać milczeć, żeby pomóc tym innym, no bo jeszcze tam zostali, tak?
Dyrektor domu dziecka jest zaskoczony sytuacją.
Jest atmosfera przyjaźni.
6 lat temu sprawa była zgłoszona na policję i została umorzona.
Dementuję wszelkie takie właśnie pogłoski czy insynuacje, że na terenie moich placówek dochodzi do jakichkolwiek aktów przemocy. Nie ma na to jakby zgody.
List byłych wychowanków z zarzutami trafił do wielu lubelskich redakcji. Czytamy w nim o groźbach i zastraszaniu. Urzędnicy wysłali do domu dziecka kontrolerów.
Mają prawo do indywidualnych rozmów z wychowankami.
Sprawie przyjrzy się też prokuratura.
Na razie wstępnie przyjęliśmy kwalifikację prawną dotyczącą znęcania nad małoletnimi.
Nagranie pokazaliśmy Rzecznikowi Praw Dziecka.
Przypomina te zdarzenia z Ameryki, gdy był przetrzymywany człowiek aż do śmierci.
Rzecznik domaga się wyjaśnień.
Nie wolno bić dzieci, to jest karygodne, niedopuszczalne i to są przestępstwa.
Wychowawca nadal pracuje w domu dziecka. Kontrola zakończy się pod koniec maja. Piotr Kuśmierzak, Wydarzenia.
No i dosyć ciekawie się tu robi, powiem Wam. Bardzo ciekawie, dlatego że przez cały okres nagrywania, czyli ponad już roku, opowiadam o mojej placówce, która jest tak piękna i ciekawa. I to się zgadza, ja nadal popieram to. Tutaj film naprawdę wygląda drastycznie, ale opowiem, co ja o tym myślę. Więc zacznijmy może od początku. Ja tego wychowawcę, który tu jest na filmie, znam. I powiem Wam szczerze, że to jest wychowawca wobec mnie co najmniej zawsze zachowywał się super i nigdy nie widziałam z jego strony wobec mnie czy wobec innych jakiejkolwiek przemocy. I to mnie zaszokowało troszeczkę, powiem Wam szczerze, dlatego że ja, gdy trafiłam tutaj do Lublina, totalnie nikogo nie znałam. Trafiłam tutaj, bo był tu już mój brat do placówki. I to był wychowawca, którego poznałam nagle i on stwierdził, że jakby wdroży mnie w życie placówkowe, czy po prostu jakoś pomoże, ale sam z siebie, totalnie sam z siebie, bo on również nie był wychowawcą mojego domku. Ja z tym wychowawcą nie widuję się na co dzień, nie widywałam się na co dzień, dlatego że to jest wychowawca z innego domku niż mój. I tutaj jest fajne to, że on wziął mnie pod swoje skrzydła i na początku mojej drogi tutaj placówkowej, kiedy to wszystko jeszcze przerażało mnie troszkę, bo powiedzmy sobie szczerze, każda placówka ma swoje zasady, ale jednak Wiadomo, to całkiem inaczej wyglądało niż w pogotowiu. To w ogóle nie ma porównania, to są dwa inne światy, jak funkcjonują placówki. I on zabierał mnie praktycznie dzień w dzień gdzieś, jeździliśmy, jechałam do niego do domu, oglądaliśmy filmy razem jeszcze jednym wychowankiem, albo zabierał nas na rowery, gdzie jechaliśmy sobie nad zalew, tutaj u nas taka atrakcja Lublina, zalew, i to jest miejsce, w którym jest dużo ścieżek takich rowerowych, ale dodatkowo też jakieś tam atrakcje wodne, jak są wakacje. I on zabierał nas tam i dzięki temu na przykład pierwszy raz kierowałam motorówką, dlatego że on to załatwił. Załatwił to za darmo, czyli my nic nie musieliśmy płacić, a jeździliśmy tam w wakacje dosyć często, bo tak nasza dwójka, taki kolega obok z domku i ja. I to było mega spoko. Albo załatwił taką opcję, że rozdawaliśmy ulotki w zamian za to, że możemy tam pojeździć za darmo motorówką albo popływać na takim bananie. Co w ogóle mam gdzieś zdjęcia, nie wiem, czy gdzieś odnajdę je i tutaj pokażę. W każdym razie to było kupa śmiechu, kupa frajdy. Zabierał mnie nad jezioro, gdy jechał. No, po prostu sam wymyślał atrakcję po to, żebym chyba czuła się lepiej po prostu. I ja chodził ze mną na wywiadówkę, pamiętam, nawet poszedł ze mną na wywiadówkę, gdzie nie musiał, bo nie był moim wychowawcą. Także ja z jego strony nigdy, nigdy nie spotkałam się z jakąś agresją, nawet słowną, szczerze powiedziawszy. Byłam z nim też na wyjazdach różnych, takich wakacyjnych. Ja byłam jedyną dziewczyną, tam byli głównie chłopcy, ale to najczęściej tak było, że ja byłam jedyna dziewczyna, a reszta to chłopaki. No i też zawsze był dla mnie miły i zawsze mnie otaczał taką opieką, że nie czułam się samotnie. Zawsze pytał, co się dzieje albo co i jak. Także mega, mega fajny gość. Jakby ja go kojarzę z samymi przyjemnymi sytuacjami, z samymi dobrymi wspomnieniami. Więc szokuje mnie trochę ta sytuacja i ten film nagrany, że taka tragedia się dzieje. Dodatkowo ja powiem, że tutaj patrząc na ten film, może opowiem tak. On znajduje się na domku, którym są sami chłopcy. Ci chłopcy są różni. Ja już opowiadałam o tym, że często wychowankami domów dziecka są też wychowankowie innych placówek typu MOS czy MOW. I oni tylko przyjeżdżają na dany okres, typu wakacje, święta i wtedy te dzieci tam się znajdują. I na przykład jeden tutaj z tych wychowanków wypowiadający się ma dziecko, ma już chyba 3 mowy opuścił, dlatego że go wyrzucili za złe zachowanie. Więc dla mnie to jest trochę takie wypowiedź chłopców Tych, których kojarzę, bo tam kilku to jakby no nie kojarzę z głosu. Znaczy kojarzę z głosu, ale ich nie znam. Po prostu tych, których widziałam i znam stamtąd, to też są chłopci, którzy mają problemy z zachowaniem. I tak jak wspominałam, czasem sytuacje są takie, gdzie jesteśmy przystawieni do muru i musimy po prostu uspokoić wychowanka. Wygląda to drastycznie, wygląda to tak, możecie powiedzieć, że nie powinno tak być. I może i nie powinno, ale jeśli chłopak był prawie dorosły, bo tam, nie wiem, 16-17 lat, bo to nie są jakieś 6 lat temu, a wyszli, no to nie wiem, nie wiem ile on mógł mieć lat, no nieważne, no nie wiem ile on miał lat, bo nie wiem, czy opuścili teraz placówkę, czy kiedyś tam, nigdy nie interesowałam się i nie wnikałam w to. W każdym razie no są takie sytuacje, kiedy coś zagraża życiu drugiego człowieka. Są takie sytuacje, kiedy jeden wychowanek jest agresywny wobec drugiego wychowanka i wychowawca jakoś musi na to zareagować. Są wychowankowie, którzy właśnie najczęściej, którzy są w ośrodkach, przychodzą często pod wpływem alkoholu, narkotyków do placówki. I niestety to wychowawca musi ogarnąć. Tutaj ta sytuacja jest poruszone, że nie chciał sprzątnąć łazienki i dlatego wychowawca rzucił się na niego po prostu i zaczął go podduszać. Brzmi to kuriozalnie i powiem wam szczerze, że nie wierzę w to, że nie chciał ktoś zrobić łazienki, ktoś się na niego rzucił i zaczął go podduszać. Dwie placówki, 9 lat, choćby nie wiem co się jakieś dziwne rzeczy stały i też wiele razy nie chciałam robić dyżuru, nigdy nikt się do mnie nie rzucił z łapami, żeby zrobić mi krzywdę. Więc bardzo ciekawe. Tutaj myślę, że bardzo ważne jest właśnie, żeby zwrócić uwagę na to, że tam chłopcy są niestety po ośrodkach. No i wygląda to jak wygląda. No wygląda to trochę strasznie, powiem wam. Także tutaj mogę się odnieść do tego, że to wygląda strasznie, ale chciałam wam nakreślić sytuację. To zostaje dla was do oceny. Ciekawym bardzo jest to, z zabiegiem zastosowanym przez Polsat bodajże, tak, tutaj zerkam w laptopa, że tytuł jest Wychowawcy mieli się znęcać nad podopiecznymi w domu dziecka. To oznacza, że nie ma na to dowodów żadnych. Dodatkowo jest poruszona kwestia obdukcji, która też, jak Polsat, sam redaktor tam mówi w tle, jest rzekoma zrobiona obdukcja. Tylko mnie zastanawia to, jak to jest możliwe, że mają obdukcję i poszli do telewizji i jej nie pokazali. Plus gdzieś zgłosili to, tam jakieś dokumenty były pokazane, do jakich listy zostały złożone, do jakich miejsc.
I też tam nie było żadnej obdukcji. Dodatkowo fajną kwestią jest w tym wszystkim to, że sytuacja została już wcześniej zgłoszona na policję 6 lat temu i policja nic nie zrobiła w tym wypadku. Także no też, no nie wiem, może dogadani są z policją, ale u nas takiego czegoś nie ma. U nas nie ma, oczywiście zna się tych policjantów, ale to nie na tej zasadzie, że o cześć, wiesz co, <laughs> zrobiłem to i to, ale wpisz co innego w akta. Jakby nie sądzę. Tutaj niezwykłe jest też na koniec ta opinia Rzecznika Praw Dziecka bodajże, że to jest sytuacja podobna do tego, co się wydarzyło w Stanach z tym czarnoskórym mężczyzną. Nie powiedziałabym, dlatego że wychowawca, trzymając tego chłopca, pyta się do niego, czy się uspokoiłeś. To też jest ciekawe, że on nie wyzywa go, nie wiem, nie krzyczy, nie wali pięściami w jego twarz, tylko go przytrzymuje, bo tu jest pokazane. On w żaden sposób nie robi nic innego, niż go przytrzymuje. Ja tak to widzę. Ja patrząc na to nagranie, ja nie widziałam go nigdy wcześniej. To jest pierwszy raz, kiedy widzę to nagranie. I to też w ogóle tego artykułu nie odnalazłam, tylko mój chłopak mi podesłał, a ja w takim szoku byłam, że to w ogóle mój dom dziecka, nie? I to jest ciekawe, że właśnie on przytrzymuje go, ja tak to widzę, ale może dajcie znać, jak wy to widzicie, czy naprawdę tam widać jakieś podduszanie. W każdym razie ja nie widzę, żeby była użyta jakoś pięści, wyzywanie, jakieś tam, nie wiem, no bluzgi, poniżanie takie psychiczne. Nie widzę tego. W takim razie, no i to jest, też pokazuje, jaka jest sytuacja, bo jeśli wychowawca mówi do ciebie, trzyma cię i mówi, uspokoiłeś się, i całe nagranie jest pokazane i nie ma tam nic takiego, co ten wychowawca by mówił, nie wiem, no bo jeśli ktoś chce, jest tak zdenerwowany, no bo można tak powiedzieć, żeby użyć siły wobec kogoś, musisz być zdenerwowany na tyle, że nie panujesz nad sobą i żeby kogoś uderzyć. Więc dodatkowo na pewno lecą bluzgi. Zresztą oglądałam kilka takich filmów i to też może wam podrzucę tutaj, gdzie znęcali się nad dziećmi w domu dziecka. Tam też jest takie chyba prawdopodobnie, ale są o wiele mocniejsze nagrania, gdzie naprawdę słychać, nie dość, że przytrzymywane są dzieci, to dodatkowo słychać różne obelgi w ich stronę. I to wydaje mi się bardziej prawdopodobne niż to, jak przytrzymuje chłopca i mówi do niego, uspokoiłeś się już. Także no mam takie obiekcje co do tego, czy to naprawdę było o to, że nie chciał zrobić dyżuru. Mam obiekcje o to, że on się rzucił bez powodu na niego.
Ale myślę, że to spoko, że jest przeprowadzona kontrola. Myślę, że jak najbardziej. Jak nie ma się czego bać, to kontrola i tak jest wskazana, prawda? Bo jakby, no powiedzmy sobie szczerze, w każdym miejscu, w którym się jest człowiek, restauracja, kino i gdzie może być kontrola, to jeśli nie mamy nic do ukrycia i naprawdę się nic nie dzieje, no to ta kontrola to nie jest żaden strach. Z tego co wiem i co zostałam poinformowana przez dzieciaków, naprawdę ta kontrola trwa, więc to jest super z ich strony, że jeśli wkroczyła w to w telewizję, to zostało to skontrolowane. Więc jakby na plus, może jednak coś wyjdzie więcej, może ktoś więcej złoży jakby zeznań na tą osobę. Ciężko mi powiedzieć. No ja co do tego wychowawcy, tak jak wspominam, nic nie mam, bo mam z nim same cudowne wspomnienia i jest dla mnie fajnym człowiekiem. I chyba tyle mogę na ten temat powiedzieć. Chciałabym zobaczyć, żeby więcej się okazało, żeby pokazali tą obdukcję, jeśli jest, bo tutaj mówią, że rzekomo jest. Dodatkowo chciałabym wiedzieć, co wyszło z kontrolami. Zobaczymy, może telewizja to pokaże cały ten odcinek, czy tylko te 2 minuty to ma być tylko tyle. I ciekawa jestem naprawdę, co się wydarzy. Dzieciaki na pewno mi doniosą, ja się będę tym interesować i się w 100% dowiem, czy coś się stało, czy został usunięty ten wychowawca, czy coś. Także na pewno zobaczymy się z update'em na ten temat. Dziękuję na dziś i do usłyszenia w czwartek. Pa, pa! A, jeszcze zapomniałam, zasubskrybuj mój kanał, daj lajka, a jeśli Ci się tak podobało, że chcesz zostać ze mną dłużej, znajduje się tutaj lista, zaraz Ci się pojawi, lista lub film i zostań ze mną dłużej, jak chcesz być jeszcze nadal na YouTubie. Pa, pa!